Siemka. Ym, y, patrzcie, chciałam wam tylko pokazać, to będzie krótkie, jak y, mój piękny lakier mi zrobił błyszczące paznokcie. Żaden z nich nie jest błyszczący z tych trzech, ale ten jedyny mi pomógł. Polecam. Y, Bardzo świetny w użyciu. Nie gruby pędzelek, czarny pędzelek, żaden zielony. I tak, jak jest przeźroczysty lakier, żadnego złotka nie jest, a tak potrafi zmienić. Mówię wam, tak potrafi zmienić, że ja nie wiem. Ym, tak, yy, rurka jest przeźroczysta, a to oznacza, że on jest bardzo dobry w użyciu, a nie żaden cia czarna zawsze jest rurka. Sorki, że wam tak przysiadam tak. Może inaczej, ale to jest bardziej dla dorosłych, ale polecam dla, również dla dzieci. Yy, tak, yy, to są moje wszystkie paznokcie. Sorki, dzisiaj